Cześć, witam was w nowym odcinku na tym kanale. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, będzie mi niezmiernie miło. Słuchajcie, dzisiaj udaję szczerego impostora. Nie mogę kłamać, mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Widzimy się w gierce. O, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. O, dzisiaj jest ten dzień, w którym jako impostor mówię tylko, że samą prawdę. Samą prawdę. Jeżeli ktoś posądzi mnie, że jestem impostorem, muszę się przyznać. <laughs> Oh man, ile pędzi tutaj osób, ale zaraz, bo tam jest Karmi. To jest idealny moment. Zabij, zabij, zabij! Zabijcie tam! Zabili? Zabili, dobra. Ja nie jestem impostorem. Znaczy, jestem impostorem, ale na czacie, jeżeli ktoś się mnie zapyta, no co ja gadam? No nie mogę mówić nie, muszę mówić tak. Co ja gadam? <laughs> Ale mi się język zaplątał. No, ale generalnie muszę mówić prawdę. Więc gdzie ciałko? Jestem bardzo ciekawy również, gdzie to ciałko się znajduje. Gdzie ciałko? Cyjan chyba, bo z dołu biegł, chyba. A, Karmi jest dziewczyną. Okej, dobra, no to wszystko wiem. I mam nadzieję, że zrobiłem to tak bez śladów, że nikt się do mnie nie doczepi. <laughs> Troszeczkę mogę zgonić na innych impostorów, ale Cyjan ten wybiegał stamtąd i co, i on ciałka nie zgłosił? <laughs> Minął ciałko, czy co tutaj się właśnie stanęło? Eon, pozdrawiam bardzo serdecznie i Zulkę też pozdrawiam. Dobra. Jestem czysty. Skip i taski? Pozdrawiam Kacena. On teraz każdego będę pozdrawiać. Pozdrawiam mamę, tatę, siostrę i kogo? I rodzinę, <laughs> okej. Ja daję skipa. Dobra, no to lecimy ze skipem. Udało mi się na czysto to zrobić, więc jestem bardzo zadowolony. O, serio, martwiłem się, że może być na przypale i że będę musiał się przyznać tutaj, nie? Najśmieszniejsze będzie to, że jak oni się zapytają mnie, czy jestem impostorem, to <laughs> jak im odpowiem, że tak, jestem impostorem, to jestem ciekawy ich reakcji też, nie? No to może być dosyć, dosyć, dosyć zabawne. Dobra, robimy taska ze śmieciami, powiedzmy. Oj, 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 reaktor się zrobił. No to uciekamy szybko do reaktora, nie? Lecimy sobie, pędzimy. Całą noc się bawimy. Tutaj jakaś impreza w reaktorze. Dzień dobry, witam, co tutaj się działo? Detektyw Łodyga przyszedł. Detektyw Łodyga przyszedł i wyszedł. Dobrze, zamknijmy sobie kafeterię. O, nikogo nie ma na kamerach. Ej, co jest? Co jest? Co to był za bug jakiś? O co się rozchodzi? Dobra, ja to robię bardzo dyskretnie teraz. Muszę znaleźć ciałko. Cyk. Ciałko, muszę znaleźć kogoś, a <laughs> się okazało, że ktoś tutaj Załatwił. A tutaj widać, że no, że sytuacja wyglądała następująco, że było zabicie na oczach. Na oczach było. Ja wtedy żółte oczy w medbay. Uwierzcie. No dobra, no to ja może żeby się sklirować troszeczkę, napiszę to na kogo. Zaraz, wait, come on, to na kogo? <laughs> Żółty chyba, nie jestem pewna. Cyk, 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 no zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Żółty, a jak nie on, to biały. Dobra, okej. No to lecimy z żółtym i to jest bardzo na rękę, ponieważ jeżeli teraz skikujemy żółtego, to wygrywamy tą arenę. Tu już nie będzie miejsca na skikowanie kolejnej osoby, bo jest trzech impostorów, więc gierkę uważam za wygraną. Dziękuję bardzo mocno. Przyznając się i nie kłamiąc jako impostor, udało mi się wygrać pierwszą gierę, więc zaraz widzimy się w kolejnej. Dzień dobry, witam po raz kolejny. Jako szczery impostor witam was w tej przecudownej gierce. Chciałbym zarzucić na reaktor sabotaż i to zrobię za sekundę, proszę bardzo. Cyk, cyk, cyk. Oj, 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 oj. Co to się stanęło? Jaki to sabotaż do reaktora wleciał? Jak to się stanęło? Jakiś pan baron sobie tutaj biegnie. Cyk, proszę bardzo, ciałko tutaj zostało zjedzone. Ja sobie... Oj, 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 dzień dobry przyjacielu, dzień dobry. Cyk. I szczery impostor Sinoxik wita się z wami na czacie. Nie mogę skłamać ani razu. Teraz w tym momencie. Gdzie ciałko? Elektryk, elektryk, elektryk. Pozycje końcowe, reaktor. Dzień dobry, witam. Robiłem sabo. <laughs> Nie kłamię, bo robiłem sabotaż i podałem swoją pozycję końcową. Ja przed reaktorem wbiegałam już. Dobrze, dobrze. Ja jestem, wydaje mi się, że czysty. <laughs> Czysty. Ja nikogo nie zabiłem. Chyba nawet nie zabiłem tej osoby, bo uprzedził mnie jakiś inny impostor. Ale no chciałem klikać. Chciałem klikać już, żeby tutaj zgarnąć tego fraga. O, perfekto. I mam potwierdzenie, że byłem w tym. Że byłem, jak to się nazywa? O, może byłem w reaktorze i jestem czysty w tej rundzie. <laughs> O Jezu, przecudownie, przecudownie. Dobra. Muszę sobie obrać jakiś cel. Wybiorę na swój cel, zarzucę elektryka. Elektryk wydaje mi się... A, no tak, światełko zgasło, no to i tak wszyscy biegniemy do elektryka. Wydaje mi się, że to będzie bardzo eleganckie. Nie! Czemu ja tu klikłem?
Zaraz, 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 zaraz. No nie! Nie, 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 nie róbcie tego taska, przyjaciele. Gramy na czas, gramy na zwłokę. Nie zrobicie tego taska, nie zrobicie. W sensie nie zrobicie tego sabotażu, ja będę wam tutaj cały czas przeklikiwać, będę was tutaj pięknie trollować. Proszę bardzo, proszę bardzo, nie zrobicie tego. Cyk, ile tutaj mam? Czemu mam taki ten, czemu to się frizuje w tym momencie, kiedy ja bym chciał sobie... Dobra, come on, może nie zdążą zrobić tego światełka, a ja zdążę tutaj zabić kogoś. Mam nadzieję, że impostorzy tutaj będą tak przytrolują, że tak przytrolują troszeczkę, że tak powiem. Come on, come on, come on, come on. Cyk, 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 dobra, elegancko, ja sobie stąd wyjdę. Zabrakło mi troszeczkę czasu, ale ja się niczym nie martwię, ponieważ wszyscy zostali zamknięci. Dobra, ja sobie skliruję tutaj się, że tak powiem. Pokażę mu się, że go nie zabijam. O, ciałko, przyjaciele, ja stąd idę. Oh man, druga ręka, w której udało się wygrać. Jako szczery impostor. O, kurczę, chyba powinienem być częściej szczery w tych odcinkach. O, tak dla wprowadzenia troszeczkę zamieszania stwierdziłem, że zagram sobie crewmate'em i będę też nad wyraz szczery, że będę zaznaczać, że jestem czysty, ale nie będę pokazywać, że jestem czysty, więc myślę, że to też będzie dosyć śmieszne. Mam nadzieję, że wam się spodoba. I tak. Poszło sobie o dwa, a ja sobie lecę do admina, ponieważ tutaj mam do zrobienia uploadzik. Nie będę w ogóle im pomagać w żadnych sabotażach, będę w ogóle to wszystko unikać, nie będę tego tykać i jestem ciekawy, jak w ogóle tutaj wszyscy zareagują na to. No tak to nazwijmy. Dobra, elegancko. Idę sobie zrobić kartę. Ktoś w ogóle mnie obserwował. O, różowy, różowy. Róż oczy. Okej, to nie wiem. To nie wiem, no muszę napisać coś szczerego. Sinox czysty upload robił. Tak, ja jestem czysty. <laughs> To tak źle brzmi. Nie jestem impostorem. Nie jestem impostorem. Musicie mi uwierzyć. Uwierzyć. Tak. <laughs> Sinox czysty, bo się mył. <laughs> Ufam ci, Sinox. Sinox, uwierz, please. Ja nie wiem, na kogo zagłosować. Zagłosuję sam na siebie. Oni tak pewno na różowego ten zagłosują, więc wydaje mi się, że różowy poleci w tej ręce.
Sinox, uwierz. No ja uwierzyłem, ja nie zagłosowałem, spokojnie. Ale tutaj inni zagłosowali. No niestety w tym wypadku tak wyszło, że cię wykikowali i bardzo możliwe, że nie jest impostorem. <laughs> Jezu. Będę pisać teraz cały czas, że słuchajcie, ja jestem czysty, mam na to dowody, wszyscy widzieliście, że jestem czysty. <laughs> Albo każdy potwierdził na czacie, że jestem czysty. Tak napiszę w kolejnej rundce, jak będzie kolejne ciałko. Tak zrobię, tak zrobię. To jest bardzo mądre z mojej strony. O, i dodatkowo dodam sobie, że nie mogę reportować ciałek. Przecież to jest perfekcyjne. Skąd ty się, cwaniaku, tutaj wziąłeś? Nie podobało mi się to za bardzo, bo się wyczarowałeś znikąd. To było bardzo dziwne dla mnie. Dobra, muszę te śmieci zrobić tak, żeby nikt tego nie widział. I najlepiej to byłoby znaleźć jakieś ciałko. Teraz też po drodze. Jestem takim trochę czwartym impostorem w tej arence. <laughs> Tak jak na to spoglądam. Ulala, dobra, pobiegliście sobie. Ja sobie szybko zrobię tego taska, żebyście nie widzieli, że jestem crewmate'em. I lecimy, że tak powiem, <laughs> dalej trollować. Cyk, cyk, cyk. Zrobimy sobie jeszcze tego taska. To jest mój ostatni task, więc jestem bardzo zadowolony, ale nie jestem zadowolony z tego względu, że nie widzę tutaj nigdzie ciałka. A bym chciał bardzo stanąć przy tym ciałku i zacząć mówić, że jestem czysty. Mi się wydaje, <laughs> że mieliby takie, co jest? Gdzie? Gdzie ciałko? Gdzie ciałko? Gdzie ciałko było? A, i pamiętajcie. Jestem czysty. <laughs> Oh man. Ja podejrzewam generalnie, panie baronie, że jestem czysty. Podejrzewam, że jestem czysty. Tak. Pozdrawiam grupowa. <laughs> Jak synek chcesz kika, no. Ja jestem czysty, wypraszam sobie, no nie kikujcie mnie. Ale w sumie nie chcę kika. Ja nie chcę kika, ale jestem czysty. <laughs> Ja też podejrzewam, że jestem czysta, bo się myłam. A nie zgniła ci noga? Zgniła. <laughs> Muszę powiedzieć całą prawdę, zgniła mi noga. Dobra, dodam mózg też. Oh man! Jezu, jak się przestraszyłem, myślałem, że oni teraz będą chcieli mnie skikować. Dobra, ale się udało, ale się udało na szczęście.
Dobra, lecimy dalej, przyjaciele. Zobaczmy, co ty tutaj robisz. Czy ty się skanujesz? Skanujesz się. Dobrze, jak się skanujesz, to znaczy, że jesteś czysty. Więc bardzo mi to odpowiada, drogi przyjacielu. Dobrze, ja idę szukać ciałka. Będzie w elektryku na 100%. Na 100% będzie w elektryku ciałko teraz w tym momencie. Chociaż ktoś zrobił taska, więc tam może nie być ciałka. Chyba że impostor się odpalić i... O, dzień dobry, dzień dobry! Drogi przyjacielu, baronie! Baronie! Posłuchaj mnie, baronie. Ja wszystko widziałem. Detektyw Łodyga cię przejrzał. Wskakuj do wenta! Wskakuj do wenta! Panie baronie, panie baronie, tak, wskakuj do wenta! <laughs> No nie! Co jest, no? Serio! Serio! O tak, najszczerszy i najprawdziwszy impostor wita was znowu w kolejnej i w sumie chyba ostatniej gierce w tym odcinku. Dobra, zarzucę sobie na reaktor tutaj tego sabotaża. Śmieszne jest to, bo jakby ktoś się zapytał, kto rzucił sabotaż, to ja bym musiał napisać, że to ja zrobiłem. W sensie, no musiałbym się przyznać tak naprawdę. <laughs> Dobra, o dobra, elegancio, można lecieć sobie, robić taski. Nie no, lecimy zabijać i przyznawać się, gdyż iż ponieważ jesteśmy szczerym impostorem, drodzy przyjaciele. Szczerym impostorem. Tu jest bardzo dużo osób i mi się to nie podoba. Nie podoba mi się to bardzo. Dobra, task zrobione, elegancio. Ja sobie stąd wybiegam, bo to jest za dużo osób. Chciałbym kogoś na uboczu, że tak powiem, zabić. Czy ja znajdę tutaj może kogoś? Kogoś tutaj? No, czemu nie ma nikogo w medbayu? Proszę mi się przyznać. Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. Uciekam jak najdalej i będę w ten sposób czysty. Czysty będę w ten sposób. Jestem czysty. Dzień dobry. Dzień dobry. Cok, cok, cok. O, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. <laughs> Dobra, udało mi się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O i dobra, i elegancko, i czas minął. Bo chyba 10 sekund jest w ogóle na te downloady i uploady. Tak strzelałem teraz, dlatego sobie odliczałem, bo stało przy mnie dwóch crewmate'ów. I się bawiliśmy, i się bawiliśmy. O, że tak powiem. Dobrze, proszę powiedzieć, gdzie ciałko? O, babunia musi sobie przypomnieć. O, ho, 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 ho. Dzień dobry, dzień dobry. Gdzieś u góry. <laughs> Gdzieś u góry to tam na pewno zabiłem. Ale nie ma dowodów na mnie. Na całe szczęście, na całe szczęście. Był tam ktoś... Czy ktoś...
Czy może skip? Dobra. Okej. Ja się tego zapytałem, zapytać się mogę. Dobra, cyk, przeskipuję. I jestem czysty w tej rundce. <laughs> W tej rundce, w tym rozdaniu, w tym przetasowaniu, że tak powiem. O, na całe szczęście się udało, bo już się serio martwiłem, że <laughs> może się nie udać, nie? Ale widać, że sobie pożyję troszeczkę dłużej. Dobra, on pisze, że czerwony jest czysty, więc teoretycznie w sumie nie będę mógł zgonić na niego. Nie mogę powiedzieć, że może on jest impostorem, tylko muszę zawsze mówić prawdę, więc... To będzie ciężkie. To będzie bardzo ciężkie. Tak sobie uświadomiłem, że ten odcinek jest niemałym wyzwaniem. Jest niemalutkim wyzwaniem, więc... To lecimy. O, zaraz, mamy lecieć do komsów, a nie tam. No, więc sobie lecę pan do komsów. Dzień dobry, witam. I kto tutaj? Kto tutaj był? Dzień dobry, witam, witam bardzo serdecznie. Przyszedłem się z wami przywitać. O, sorence za Facebooka nie wyłączyłem. O, dobra, storage zamknę. Elegancko, mam 9 jeszcze sekund do zabicia kogoś. Zamknąłem? Zamknąłem, dobra. Bęk! I uciekam wentem. Szybka akcja. Cyk, cyk, cyk. Udaję, że jestem... Albo to robię, to robię. Perfekcyjnie. Chyba nikt nie widział, że my wbiegaliśmy tam. Chyba nikt nie widział. Mam nadzieję. No, jeżeli ktoś się mnie zapyta, czy byłem w Medbayu, to muszę się przyznać, ale na razie robię to tak... Robię to tak bezpiecznie chyba. Nikt mnie chyba nie widział. Te moje zabicia są przemyślane, drodzy przyjaciele. Okej, okej. Dobra, ciałko w Medbayu. Ja może nie będę się odzywał teraz. Bieg tam Sinox, ale nie jestem pewna. Dobrze, jak ktoś się mnie zapyta... O, napiszę tak. Przebiegałem. Kurczę, czekajcie, nie wiem, czy to pisać, nie wiem, czy to pisać. Dobra, no jolo, dobra, tak przebiegałem. <laughs> Skip taski. To spróbujmy na niego, czy nie. Dobra, dajmy skip taski, jest! Dobra, wygrywamy. Udało się. Ale ktoś widział. Ktoś widział. Drogi przyjacielu, kto to był? Kto to był? Kto mnie tam widział? Come on, no nie mogę przeskrolować. No, dobra. Czyli oni chcą zagrać na taski. A ja zagram tak, że zarzucę im reaktor i... No i będzie już troszeczkę ciężej wam z tymi taskami, drodzy przyjaciele. Będzie wam ciężej troszeczkę z tymi taskami, dobra? Nie wychodzicie z kafeterii. Cyk, cyk, cyk. Ze storage'a jak ktoś jest też nie wyjdzie, stąd też, stąd też, stąd też, stąd też. Poczekajcie sobie troszeczkę.
Poczekamy sobie, żeby też dziabnąć ten reaktor. Dobra, tutaj jest mój przyjaciel, najdroższy. I reaktor. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Reaktor został zarzucony i pędzę do tego reaktora. Czy mi się uda? Czy mi się uda? O, zobaczmy, zobaczmy. O, fejkujesz? O kurczę, blaszka, tyle osób tutaj się przyglądało temu, co robił nasz przyjaciel Galaxy chyba, jak się nie mylę. Galaxy chyba tam był, nie wiem, ja już mam taką słabą... O! Tak! Ja już mam taką słabą pamięć do kolorów, ale słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie drugą część Szczerego Impostora w moim wykonaniu, możecie napisać w komentarzu. Pomyślę, pomyślę, jeżeli będziecie chcieli. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Joas!